Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dawno nie było paczek za top sto tygodnia, no ale dzisiaj, dzisiaj wreszcie te paczki się pojawiają. W następnym tygodniu, prawdopodobnie poniedziałek, wtorek albo niedziela, pojawi się relacja z, właśnie z ostatnich dziesięciu spotkań. Przypominam o zostawieniu łapki do góry, bo będzie się działo, będzie się działo. Czerwony przycisk tam na dole, zostawiajcie subka, będzie mi bardzo, bardzo miło. A my lecimy z, lecimy z trzema paczkami za sto tysięcy, no i dodatkowo jedna paczka z jedenastoma informami, gdzie będzie się czaił Luis Suarez. X D D D D D w komentarzu. Lecimy. A więc odbieramy nasze ukochane nagrody za top... Okej. Elita jeden to miesięczne nagrody na szczęście. Okej, mamy te top sto, już tutaj <laughs> małe, yy, małe emocje się pojawiły. Więc yy, zarobiliśmy sto dwadzieścia pięć tysięcy monet. Yy, dodatkowo yy, jedna paczka z jedenastoma informami, no i trzy paczki za sto tysięcy. Więc polecimy tak może z buta yy, tą paczkę za sto tysięcy. Pierwszą sobie otworzymy. Ta paczka będzie oczywiście w kolejnym odcinku na moim kanale. Paczka z dwudziestoma informami, jeśli chodzi o rangę miesięczną, Elita jeden. Więc lecimy z pierwszą paczką za sto tysięcy monet. Oby były banery, bo jeśli będą banery, to może być naprawdę ciekawie. Są banery i jest jakoś takoś yy, zielono. Chyba już yy, Francja. S O, bo, ululu. Kościelny, okej, osiemdziesiąt cztery. No to nie jest karta marzeń, zdecydowanie, ale y, można sobie w jakiś sposób to wytłumaczyć. No, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Mamy kartę osiemdziesiąt cztery, wiadomo, że zawsze y, może być gorzej. Lecimy z kolejną paczką w ciemno, polubiliście to bardzo, ale to bardzo mocno. Przypominam, że to bardzo szybko musi zostać, yy, no muszę bardzo szybko zdecydować, jaką kartę trafiłem, yy, więc oby były banery, bo no, w tym momencie nie mam zielonego pojęcia. Okej, Maradonę trafiliśmy podobno, yy, więc mamy tak, dziesięć sekund. Yy, Francja, Kante. Obstawiam, że Kante trafiłem. Obstawiam, że Kante. Będziesz Netherland. Nzonzi, ale wy jesteście, ale wy jesteście koledzy. Okej, okej, okej. osiemdziesiąt trzy Nzonzi, dramat, no dramat, tu nie ma co się oszukiwać. osiemdziesiąt trzy karta w tym momencie to jest y, coś złego. Dwie paczki za sto tysięcy, troszkę poniżej oczekiwań, ale to wszystko jest dopiero przed nami. Zobaczymy, co będzie się działo w paczce numer trzy za sto tysięcy. Może jakaś ikona, może jakaś fenomenalna karta, a może nic. <laughs> Też jest to bardzo, ale to bardzo możliwe. Zobaczmy. Brazylia, karta P O, Dani Alves. osiemdziesiąt cztery. No te paczki za sto tysięcy, no u mnie jakoś wybitnie, no nie działają. Nie działają, ale, ale my się tym nie przejmujemy. Jeszcze mamy Bernardo Silva bodajże, tak? Callejona też z y, odświeżoną twarzą.
Okej, i jeszcze mamy Farmana osiemdziesiąt cztery, więc no powiedzmy, że ta paczka w jakiś sposób może być niezła. No i ostatnia paczka w tym odcinku, jedenaście kart w formie. Paczka za top sto tygodnia. Paczka bardzo fajna. Dawno jej nie było na kanale, więc już sama obecność jej tutaj na pewno jest bardzo pożądana i miła. Zobaczmy, co się będzie działo. Jaka to będzie flaga? Będzie to Francja, ok, czyli napastnik i Benzema, osiemdziesiąt siedem. To nie jest najgorsza karta, umówmy się. To nie jest najgorsza karta, on wyjdzie, wychodzi. Ok, mamy Benzemę, osiemdziesiąt siedem. Okej, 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 okej. Dwie karty, trzy karty najlepsze już nam uciekły. I co tutaj mamy? Savicia, pięknie i jeszcze Chan. Chodź tu, Chan. Nie ma Chana. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ale ta paczka naprawdę jest, no jak na moje standardy, naprawdę jestem uradowany tą paczką, co nie? Naprawdę. Savic, y, czterysta tysięcy, Benzema, y, stówka. Do tego Arias warty Quixel, Jarstein chyba też Quixel. Dokładnie tak. Romagnoli warty, uwaga, też Quixel. No i tutaj wszystkie inne karty o wartości Quixel. Tak, dokładnie tak. Ale naprawdę te dwie karty nie są takie złe. Nie są takie złe. No i mamy dwóch Polaków oczywiście. E, Savic kosztuje... No nie, czterysta nie. W sensie nie pięćset, nie pięćset. No wystawimy go pewnie, żeby on szybko jakoś poszedł. Tego już pewnie nie ma. Więc jest naprawdę fajnie, bo w tej paczce mamy gdzieś około sześćset tysięcy. Myślę, że koło miliona się zakręcimy. A więc byczki, po raz drugi chyba w tej FIFA opłacało się wbijać top sto. No bo karta Savicia plus karta Benzemy to już jest y, pięćset tysięcy monet. Dodatkowo jeszcze y, te inne informy są warte około stu do stu pięćdziesięciu tysięcy. Dodatkowo jeszcze jakieś coinsy, dodatkowo te paczki za sto tysięcy, więc myślę, że koło miliona nasz zarobek za te FUT Champions no się zakręcił. Biorąc pod uwagę, że obstawialiśmy naprawdę tragiczne te paczki, było fantastycznie. Przypominam, dajcie znać w komentarzu, jeśli byliście na streamie, bo no zawsze mnie to cieszy, zawsze mnie to cieszy. I lecimy z kolejnymi materiałami. Dzisiaj wieczorkiem streamy oczywiście z FUT Champions. Będziemy walczyć po raz kolejny o top sto i tygodnia, i miesiąca, więc zapraszam serdecznie i do zobaczenia. Siemanko!